Witam was widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale z Speed UHC, bo ogólnie wam wstawiam to, bo nie wleciał ostatni odcinek ze Speed UHC, bo była słaba jakość, nie chciałem wam wrzucać takich rzeczy na kanał, więc wrzucam wam dzisiaj, w sensie w środę, jak to widzicie, a ja nagrywam to we wtorek, jakbyście pytali, <laughs> bo zawsze mówię, więc uznajmy, że teraz też i myślę, że Speed UHC będzie spoko, bo zwykłe UHC to jest po prostu strasznie nudne. Oj, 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 PvP już jest. Nie jest za ciekawie, ale zdążę, myślę. Tylko zastanawia mnie jedna rzecz. Czy na tym serwerze są takie lagi, czy ja mam taki movement na tym serwerze, bo nie wiem. Czasami dostaję taki dziwny hitting. I słabo mi się trochę kraftuje, ale dobra. I dobra. Nic więcej nie weźmiemy, idziemy po ten. Po drewno w sumie. Dobra. Zbierzmy złoto, idziemy po drewno i będziemy podjeżdżać ludzi. Tylko że trochę złota bym zebrał. I zastanawiam mnie, jacy teraz ludzie, z jakiego kraju grają albo coś takiego. Bo w sensie teraz jest szkoła jakby, w sensie wy macie szkołę. Bo jest godzina 9. No nie wszyscy mają szkołę, wiadomo. Niektórzy pracują, ale jest godzina 9, więc większość ma szkołę. Ciekawe, kto o tych godzinach gra. To jest temat rzeka. W sumie. O, PvP się zaczęło, dobra. O, 4 jabłuszka. Ale S. I widzowie, mam fajny pomysł na seryjkę. Tylko że on mi długo, no na serię, no długo mi zajmie, bo teraz jest tego bardzo dużo na YouTube, możecie się domyślić w sumie, mogę wam powiedzieć. To jakaś tajemnica zbytnio nie jest, nie wiem, możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście, czy byście nie chcieli. Idę gonić tych typów. Chcę zrobić serię z... Chcę po prostu zrobić serię z... Co miał on? XD. Co to daje? A, nic to nie daje. Dobra. Ale scam. Ja mam diamentowy miecz. A, ja mam ten diamentowy miecz, dobra. Nie, w sensie... Nie wiem, czy byście chcieli odcinek, po prostu odcinek, no. Jakąś serię na przykład, jak... Bo na YouTube jest tego pełno teraz, że na przykład 50 dni hardcore na tym świecie. 50 dni hardcore na tym, no wiem, że tego jest pełno. Tylko ja chcę po prostu 50 dni na zwykłym świecie zrobić. I nie wiem, co wy o tym... Co wy o tym myślicie, żeby...
Oj, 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 oj. Zostaliśmy przekopani. I nie wiem, co o tym myślicie. O tych 50 dniach na zwykłym po prostu świecie, żeby zobaczyć swoje umiejętności, zagrać i zobaczymy, jak to będzie, ale no to na pewno będzie. Bo nie wiem, czy to chcecie, czy w ogóle, bo to nie jest wcale taka prosta sprawa zrobić te 50 dni, bo jakbym zrobił 50 dni po prostu, 50 dni. Ale wiadomo, muszę to nagrać, pociąć. No w sensie dużo pracy jest przy tym. Nie powiem, że nie dużo pracy jest przy tym i bym musiał się za to zabrać i bym jakoś to wstawił za 3, czy może nawet za 2 tygodnie, zależy. No w sensie bym musiał to zrobić jakoś oddzielnie, że to by odcinek na przykład raz w miesiącu wchodził, czy coś takiego, zależy jakby wam się podobało. I po prostu w jakiś dzień. Bo na pewno by nie wlatywało to co tydzień, bo nie wyrabiał się nawet ja z tymi filmami, które obecnie nagrywam. Teraz gram mniej w Minecrafta, więc tak średnio się wyrabiam i widzimy się w następnej rundzie chyba, bo myślałem, że się rozpocznie. Dobra, no i tyle chciałem tematu poruszyć i teraz zobaczycie sobie jakieś najlepsze akcje ogólnie, więc zapraszam. I lecimy. Na dół, szybko tak, ciach, jeszcze niżej, diamenciki. To bym chyba, widzowie, skipnął w ogóle. Właśnie wam się pokazuje 5 ostatnich osób, które zasubskrybowały mój kanał. Bardzo wam dziękuję, jeżeli się chcecie znaleźć w tym gronie osób. Zostawcie suba i zapraszam was do dalszego oglądania. Pozdro!
Ale on... Na 100%. A muszę zmienić kur... Dobra, widzowie, lecimy. Oj, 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 jakieś lagi na tym serwerze. Dobra, trudno, walnęliśmy. Dobra, te. Jakoś tak nie do końca płynnie to chodzi, ale no trudno. A, już wiem, dlaczego nie dość płynnie, bo klikłem jakiś gówniany przycisk. W sensie gówniany, no nie lubię grać w takim oknie, bo nie mogę nic totalnie zrobić. I tak się zastanawiałem, co mi nie pasuje. Dobra, dobra, nała. Tak, tak, nie umiem trafić przyciski. Tak, tak. Oj, moje drewno się teleportuje. Tak. Tak, tak. Ubieramy tak, cyk. Bierzemy jabłuszka dwa razy, cyk. I można lecieć. Zbieramy drewno i lecimy. Bierzemy na pasek. I gdzie to znikło? Dobra. Nie no, jak to... No i... Czy to jest normalne? Jakbym umiał chodzić, to by było co innego. A że nie umiem, to robię, co mogę. O, no i git, dostałem knoka, teraz po tym lodzie Dobra, widzowie, zaraz się zdenerwuję. Widzimy się przy kolejnym. Dobra, widzowie, lecimy z kolejnym. Z kolejną rundą. Zagramy jeszcze dwie i kończę, bo też nie mam nieograniczonego czasu na nagrywanie tego odcineczka niestety. Jeszcze muszę parę rzeczy innych zrobić. Więc dwie rundy i myślę, że ten odcinek nie będzie za dobry w ogóle. Nie idzie mi ta gra, bo dawno nie grałem. Dobra, to mi wystarczy. Jeszcze gdzieś tu diamenty. O, dobra. A co z lapisu dropi? Eks, może się przydać. Dobra, o, już jest PvP, a ja jeszcze nie mam. Seta. Dobra.
A ja nawet... Dobra widzowie, ja nie umiem grać na tym serwerze, on jest dla mnie za trudny. Z zaskoczenia go bierzemy. Dobra. Tego też z zaskoczenia bierzemy. Zaskoczenie się nie udało. Dostałem hita losowego. Będziemy się przy kolejnym. No i znów klikłem F11. Jeba. Widzowie, ostatni laścik dzisiaj. I kończymy, bo już mam dość tego serwera i tych dziwnych hitów, i tych cofek, i tych innych, innych rzeczy. Nie wiem, zabiję jednego, to zaraz drugi przychodzi i na cofkach mnie zabija, no nie wiem. Już serwer widzę, że jeszcze się nie obudził. To chyba tylko na tym trybie w ogóle. Ten tryb jest jakiś mocno zbagowany. Gdzie tu są diamenty, widzowie? Niżej. Dobra, zeszliśmy niżej, mamy diamenty. Grazie, amigo. Dobra, mamy wszystko. Gdzie jest ten ostatni diament? Robimy tak, hełmik. Ja muszę poćwiczyć craftowanie na tych serwerach, bo mi nie idzie, jak najwidoczniej widzę. Dobra, jeszcze. Co ja robię? Co ja robię, widzowie? Dobra, tak. Hopa na drabinkę. Jazda w górę i lecimy z tym. Oj, tu jednak to nie będzie co montować zbytnio, bo tu nie ma materiału. I nie ma co, żadnych akcji. Jak ja zabiję dwa razy typa. No, widzę, że tutaj nie ma co nawet zbierać tego drewna, bo nic nie dropi. Dobra, zróbmy tak, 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 tak. I mamy wszystko, co możemy mieć i lecimy. Zabijamy tego typa na pewno. Tą rundę wygrywamy jak nic. Patrzcie, on się bawi z owieczką. My podjeżdżamy jak do siebie. Combo hity. O kur... się skończyły.
Podjeżdżamy jak do siebie. I on mnie... Widzieliście, ja już nie żyłem, on mnie jeszcze klepał. No nie, on jest dziwny, odpalony chyba. Dobra, dzięki za oglądanko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie, no już wychodzę. Bo już dzisiaj nie mam czasu. Dobra, wychodzę i dzięki, siema. Ti, ti.